Jest z nami doktor Sylwester Bębas, znany Państwu doskonale nasz ekspert. Chciałabym zapytać Cię, Sylwestrze, o zaburzenia osobowości i jak one się mają do tematu uzależnień, do wkraczania w uzależnienie, jeśli można to tak określić.
Tak, to bardzo dobre pytanie i tutaj temat rzeczywiście bardzo ważny, dlatego że rzadko się o tym mówi, natomiast uzależnienie często jest skutkiem zaburzeń osobowości. Tutaj bardzo ważne jest, aby podchodząc do leczenia uzależnień, podchodzić do takiego leczenia całościowego, prawda? Więc nie tylko samego uzależnienia, ale także przyczyn, które to uzależnienie wywołały. I często jest tak, że właśnie przyczyną są różne zaburzenia osobowości. No tutaj według tej klasyfikacji D S M pięć Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrycznego mamy dziesięć zaburzeń osobowości, na przykład narcystyczne zaburzenie osobowości, zaburzenie osobowości typu borderline, antyspołeczne zaburzenie osobowości. Bardzo często jest tak, że właśnie te zaburzenia są nabyte w dzieciństwie. Jeżeli dziecko wychowuje się w rodzinie, w której są uzależnienia, gdzie ojciec albo matka są uzależnieni, ten syndrom D D A i doświadczanie tych różnych traum wczesnodziecięcych bardzo często prowadzi do tych zaburzeń, do tych zaburzeń osobowości, bo nasza osobowość jest to taki względnie trwały, nieelastyczny sposób naszego przeżywania, zachowania, budowania relacji z innymi ludźmi. A więc te deficyty i te traumy wczesnodziecięce podczas wychowywania się w takiej rodzinie, no często dochodzi do tych zaburzeń osobowości, a więc pojawiają się różne deficyty, trudności w budowaniu relacji z innymi ludźmi.
I na przykład alkohol ma być tym czymś, co ma tę pustkę zapełnić.
Tak, i alkohol wtedy pomaga jak gdyby radzić sobie z emocjami, bo taka osoba no, nie potrafi radzić sobie z emocjami, czyli no, nie ma tutaj tego takiego kontenerowania tych emocji, czyli e, takie osoby uciekają od, od, od swoich emocji, uciekają od swoich deficytów, uciekają od swoich problemów. No i tutaj najlepszym sposobem jest, w cudzysłowie oczywiście najlepszym sposobem, no są uzależnienia, czy to od uzależnienia od alkoholu, czy to od narkotyków, czy, czy też uzależnienia behawioralne. Więc bardzo ważne jest w leczeniu właśnie uzależnień, żeby patrzeć jak gdyby na to leczenie w sposób taki całościowy, holistyczny, uwzględniając też te różne przyczyny, które do tego uzależnienia prowadzą.
I tutaj powiedziałeś narcystyczne i jakie te inne kolejne?
No, no na przykład zaburzenie osobowości borderline, antyspołeczne zaburzenie osobowości, osobowość unikowa, osobowość zależna, osobowość depresyjna.
Mhm. Y, może teraz powróćmy do naszego y, bohatera. Y, pił przez wiele lat, dzisiaj niesie posłanie innym.
Mhm.
Dlaczego to jest takie ważne, żeby nieść to dalej?
Tak, no to, to jest bardzo ważne, dlatego że niesienie tego posłania pomaga no, innym przede wszystkim, tak, czyli inne osoby mogą z tego skorzystać, wysłuchając takiego świadectwa, no, może to w jakiś sposób na nich wpłynąć i stać się jakąś inspiracją do zmiany, ale pomagając innym, pomagamy przede wszystkim sobie i to jest też wielka wartość pomagania. I tutaj no, historia dzisiejszego bohatera no, pokazuje, że warto to robić.
A jeszcze wracając do tych zaburzeń osobowości, wymieniłeś te kilka rodzajów, ale one są, można powiedzieć, nazwane, zdiagnozowane.
Mhm.
A czy są takie zachowania, które po prostu są jakimiś no jakby wadami charakteru, nad którymi można pracować tak ogólnie, w takim szerszym kontekście, bo na pewno nikt nie jest czystą kartą, która, którą można zapełniać cały czas na nowo, tylko każdy z nas niesie jakiś bagaż doświadczeń i w jaki sposób jakby w zdrowy, w zdrowy sposób zapełniać te pustki.
Mhm. Tak, no bo o... Mhm. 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 Tak, no bo tutaj to, o co zapytałaś o charakter, to jest część osobowości, bo nasza osobowość to jest temperament, czyli to, co wrodzone, co dziedziczymy po naszych przodkach.
I niekoniecznie są to jakieś zaburzenia zdiagnozowane, te rzeczy, o których mówimy.
Nie, teraz mówię o osobowości, że osobowość to jest ten temperament, czyli to, co dziedziczymy po naszych przodkach genetycznie, plus charakter, czyli charakter, który kształtuje się w procesie naszego wychowania i, i poprzez nasze różne doświadczenia życiowe.
Mhm.
I teraz jeżeli dzieciństwo jakiejś osoby jest trudne, jest tam dużo traum, są uzależnienia, no to wtedy ta osobowość kształtuje się w sposób no, nieprawidłowy, prawda? Czyli też ten charakter, prawda? Bo osobowość kształtuje się przez te pierwsze lata naszego życia i później ona jest ukształtowana. Ta osobowość to jest taki względnie trwały, nieelastyczny sposób naszego przeżywania, budowania relacji z innymi ludźmi i zachowania. Dlatego jeżeli ta nasza osobowość zostanie ukształtowana w sposób nieprawidłowy, no to tu później możemy poprzez psychoterapię modyfikować tą, tą osobowość, czyli ten charakter też, no tylko wymaga to czasu, jest to bardzo trudne, więc jeżeli dojdzie do tych zaburzeń osobowości, no to później te zaburzenia osobowości leczy się dosyć długo, no najlepiej poprzez psychoterapię psychodynamiczną. Więc często jest tak, że ktoś uzależniony odbywa terapię ze względu na uzależnienia, ta terapia się powiedzie, przestaje powiedzmy pić alkohol, czy, czy, czy jeżeli są to za uzależnienia behawioralne, przestaje wykonywać te czynności kompulsywne, ale pewne deficyty nadal są i wtedy warto diagnozować, jeżeli są to zaburzenia osobowości, leczyć jeszcze te zaburzenia osobowości. Wtedy mamy większą gwarancję, że to uzależnienie nie wróci i leczenie będzie trwalsze, bo wtedy te przyczyny leczymy.
Zachęcamy Państwa do tego, żeby być czujnym, szukać pomocy, jeśli tylko jest taka potrzeba. I zachęcamy, żeby obejrzeć kolejny odcinek. Na pewno będą jak zawsze cenne wskazówki naszych ekspertów.
Dziękuję bardzo.